Bat się zmienił!
Są śliskie bardzo.
Patrzcie, bat się zmienił.
Wyrąbane jest. No wiem.
Ej, no,
Zabijamy.
Popatrzcie sobie, popatrzcie sobie, pomaszcie, my poczekamy.
No no. Ej, Bumiroxir, Bumiroxir, radzisz sobie?
Dobra.
Radzisz sobie?
Nie! Nie!
Discord.
Chciałbym powiedzieć, że
Nie.
Ja mam Discorda.
jestem chory i ja ledwo co ja pedałuję.
Potrzebuję jakoś...
Ej, ludzie, ja mam Discorda.
Nie będę mówił, co potrzebuję, ale potrzebuję coś z procentami.
A ja to zdobędę, ja mam Discorda chyba. <laughs> To szacun.
Energia.
Uh!
Nie, no stary, wsiadam, wsiadam, jakby.
To drugie też w zasadzie jest nielegalne, więc...
Ale to nas non-fair, bo ja jestem chory, a wy nie.
Kofeina tak samo.
Dobra, lecimy dalej, Kasteusz, lecimy dalej, Kasteusz!
Dokładnie, i, i nikotyna. Dobra, lecimy.
Co ty odpierdzielasz, lecimy dalej!
Ale jestem chory!
Chory na wory.
Ej, no, ej, ej, ale czy
No.
Aby ta...
to jest nasza sprawa? Sam się zgłosili na konkurs. Na samą górę, na samiutką górę
Auć!
Ale nie wiedziałem, że to by
was zapraszam.
Ej, skąd mieliśmy wiedzieć, że tam iść za Mario?
być taki konkurs.
Dawaj, teraz tam, teraz tam, do Magmadona przejdźmy.
No ja idę za Kacpeuszem. To mój kolega.
Le...
Jak tu się wspinać?
Ja go
Dobra,
Masakra.
nazywam kolegą, on mnie nie.
weź mnie, bo chwila, ten
Kuba, wszedłem, wszedłem!
Nie
Skraca sobie!
Bumiroxy, ten Bumiroxy to jest taki...
Kto?
Ej, ten kotlet sobie skraca!
Jak se skraca, no i... Jak
Yo.
Skrócił sobie.
skracam, jak oni dosłownie wyskoczyli i
Kotlet.
Race.
A ja biegnę,
wyskoczyłem za nimi.
Super Sonic
ja biegnę.
Ej, dobra, ej, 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 dobra,
Racing.
Wsiadaj, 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 wsiadaj.
dobra, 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 chodźcie za mną, chodźcie za mną, chodźcie za mną.
Pomogę ci. To nie fair, granicę musiałem zmienić.
Chodźcie za mną, chodźcie za mną, się gapicie za mną.
Puść, puść, puść.
Super
Nie, nie
Ja chyba wam
Sonic
widzą nas.
znaki
Racing.
E, nie widzą nas.
ostrzegawcze muszę dawać.
Ej, Kacpeusz,
No to tutaj na starcik
A
Kacpeusz.
by was przypiec,
to jest non-fair.
Kacpeusz.
tutaj na starcik by was trochę przypiec, no to musicie tutaj po ścianie wejść, to jest kompletnie niewykonalne pod wzgląd logiczny.
Co? Kacpeusz, podwieziesz, bo ja musiałem granicę zmienić. I to mi, i to mi dało przewagę.
O szybciej, szybciej, szybciej! Co was tak mało?
<laughs>
No.
Czekajcie.
Ja jestem...
Może dlatego, że większość osób nie umie.
Zgubiliśmy wszystkich.
Gdzie on jest?
Mario, bo mnie obciążyliście, ja
On, on cię nie widzi, on cię nie widzi.
Ej, no szybciej!
mam rzeczy w koszu.
Bocian, bocian, lecisz do nich! Robimy konkurs o kraj mag...
Zakrywam cię.
E, tego, kraj Magdona, czy jak on tam ma.
Jestem. Jestem na dole. Siedzisz tam?
Czekaj, czekaj na mnie, czekaj na mnie, czekaj na mnie.
O, siedzisz. Weszłem.
Nie, no ja mam cztery procent.
No ale co ty się poruszasz jak jakaś kula o kręglach? Weź tu chodź.
Ja?
Cze Ej, czekaj, Skieli!
Mario.
No!
Poczekaj.
No dobra, to ja was zapraszam dalej, chodźcie.
A jestem chory, mogę.
Ale gówno mnie to, że jesteś chory, idziemy.
Aha. Dalej.
Ej, Arczy ogień pałec to.
Ale ty nie ludzie są. Jaki
Chuja nie
Są Razer
brzydki. Kurde,
zadanie dostaniesz.
Pały.
Kubę uczą, nie? Nie
Dobra, chodźcie.
Co on tak dobrze się wspina, ten smok?
możemy umrzeć. Razer Claw. Nie, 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 nie. Nie mogą nas zauważyć.
Aha, bo to są jedną klasy.
Będziemy ugotowani.
O, super, super, zawaliłem headshota w
Bo ostatni raz w G T A zagrałem.
Kuba coś
telewizor.
Ała.
uderzył, chyba rozwalił coś w mieszkaniu.
Ała.
Właśnie słyszę.
Zawaliłem headshota w telewizor. Nie no, W, W.
Co walnąłeś?
Ej, to się nie da tego zrobić.
Teraz tutaj do góry, teraz tutaj do góry.
To się poddaje.
Co? Połamałeś rękę?
Proszę pana, proszę pana, mogę z wami zagrać w ten, w Green Hella? Bo mi Kasteusz i Kuba pozwolili, bo ja od nich jestem ogólnie. Mogę czy nie?
Tak, zawsze, no ale to chyba już nie dzisiaj, bo już późno.
Wyraża pan pozwolenie?
No to jutro, jutro, no.
Nie no, gdzie późno.
Fajnie.
No nie, ma mama mnie chłopie zaraz zabije, mama mnie zabije, jak nie będę spał.
Dobra, idę zobaczyć, co się mu dzieje.
A ja mam mówić do pana na pan, czy normalnie jak do gracza, pan nikogo?
Dobra. Wiecie, bo ja zaraz taka umrę.